Aquarelle Nail Show, czyli największe warsztaty manicure hybrydowego w Polsce. Dwie lokalizacje, Warszawa i Poznań. Dwie gwiazdy muzyki pop, Łukasz Zagrobelny i Mrozu. Moc atrakcji, niespodzianki, pokaz manicure, ale przede wszystkim warsztaty. Uczestniczki mogą samodzielnie wykonywać stylizacje z wykorzystaniem lakierów z kolekcji Aquarelle pod okiem naszych profesjonalnych stylistek. Podczas tych dwóch weekendowych dni w naszych warsztatach wzięło udział ponad sześćset osób. To największe tego typu wydarzenie w Polsce.
Na warsztatach było ekstra, spędziłam cudowne dwie godziny. E, namówiła mnie do tego moja koleżanka i bardzo jestem jej za to wdzięczna, bo to był w ogóle mój pierwszy raz z hybrydami, a bardzo mi się podobało i myślę, że w przyszłości na pewno pojadę na następne warsztaty.
Marka NeoNail bardzo mi się podoba, jest naprawdę rewelacyjna, jeśli chodzi o trwałość, a seria Aquarelle jest super dla dziewczyn, które dopiero zaczynają, ponieważ mogą spróbować swoich sił, nie mając jeszcze dużych zdolności, jeśli chodzi o zdobienia.